Cześć. Często na forach, w internecie czy na Facebooku widzimy zapytanie ludzi, mm, którzy zaczynają korzystanie z Linuxa, bądź nawet e, użytkowników Windowsa, którzy chcieliby pobrać sobie jakąś muzykę e, lub filmy, teledyski e, z YouTube'a. Oczywiście nie namawiam tutaj do mm, takich rzeczy, ale takie zapytania są. Na YouTube też są darmowe bity muzyczne, z których możemy korzystać, są na licencjach free. I je teoretycznie możemy jak najbardziej pobierać, nie powinno być z tym problemu, tak mi się wydaje, nie jestem specem od prawa autorskiego, ale takie pytania pojawiają się od użytkowników. No i przeważnie, przeważnie rozwiązaniem dla tego typu, typu problemów był command line'owy, czyli, czyli te terminalowy interfejs, paczuszka YouTube Download. Pokażę tak to wygląda w terminalu, będzie łatwiej się odnieść. Jest to paczuszka youtube D L. Znana pod Windowsem, znana pod Linuxem. Nie wiem, czy dla Mac O S również została wypuszczona. To pozwala nam z poziomu interfejsu terminalowego po wpisaniu komendy z kilkoma, z kilkoma parametrami uzyskać odpowiedni output, czyli wyjście. Pobierać te dyski, możemy pobierać y, tylko muzykę w specyficznym formacie, jaki tylko chcemy. Precyzujemy format wyjścia i po prostu dostajemy to, co chcieliśmy. Ta paczka jest o tyle, o tyle, o tyle mało używalna dla nowych użytkowników, ponieważ wymaga właśnie poruszania sprawnego się w terminalu, no i znajomości komend, znajomości parametrów, jakich musimy użyć. Oczywiście wszystko jest w dokumentacji, ale i tak ludzie mają z tym problemy. Czasami zdarzają się błędy. No i dlatego powstały właśnie nakładki na tą paczuszkę. I tutaj widzimy w repozytorium Community, jest to repozytorium od Manjaro. YouTube na pozycji drugiej, youtube D L G U I. Jest to bardzo fajna paczuszka, bardzo mała aplikacja, którą pobrałem sobie dosłownie wczoraj, instalując na świeżym, na świeżej, insta-, na świeżej instalacji Ar-, e, nie Archa, przepraszam, tylko Manjaro, e, instalując właśnie command line program to download videos from YouTube and few more sites. Ten few more sites i kilka innych stron e, testowałem na pewno na Facebooku i działa. No ale z Facebooka jest też trochę inny sposób na pobieranie filmów, który też mogę pokazać w innym materiale. W każdym razie wracając do naszego G U I. Program jest bardzo mały. Z tego, co widzicie tutaj w tle w przeglądarce, zaznaczony tutaj, To jest właśnie repozytorium Manjaro. F T P vectra kropka P L Manjaro Pull Overlay. To jest repozytorium Manjaro i plik jest, plik jest z rozszerzeniem P K G tar Z S T. Z S T jest to specyficzny format kompresji danych. Można go oczywiście rozkompresować, aczkolwiek tego programu raczej z tej paczki nie zainstalujemy pod inną dystrybucją Linuxa ani pod Windowsem, aczkolwiek zawsze można próbować. No ja na chwilę obecną jeszcze nie mam maszynki wirtualnej postawionej, no ale w, jak, w jakimś późniejszym terminie mogę najwyżej zrobić edit tego wideo, czy tam dopisać po prostu w opisie, czy da się, czy się nie da. Aczkolwiek nie testowałem tego na chwilę obecną, więc nie chcę tutaj się wymądrzać. W każdym razie to jest repozytorium Manjaro, ale dla Archa ten, ten, ten plik również zainstalujemy. Nie będzie najmniejszego problemu, dlatego ja ten link wrzucę do opisu pod tym filmem. Jeśli chodzi o inne dystrybucje lub nawet o Windowsa, takich nakładek okazuje się, że jest dużo. Nigdy jakoś specjalnie się nie interesowałem nim, bo zawsze kręciłem pracę w konsoli, aczkolwiek okazuje się po, po zrobieniu researchu, że takie aplikacje są, takie nakładki. Tutaj bardzo fajna nakładka Pythonowa, wystarczy, że mamy Pythona w wersji minimum dwa siedem trzy i możemy, od, możemy odpalić sobie tą aplikację na dowolnej, na dowolnym systemie. Mamy dostępny również Windows Installer, mamy installer dla Slacka, mamy tutaj w Our Repository Archa tą aplikację. Możemy zainstalować przez PyPI lub ze źródeł lub repozytorium Ubuntu po dodaniu odpowiedniego repozytorium. Jeśli chodzi o funkcjonalność, wygląda to bardzo podobnie do tego, który omawiam ja. Jeszcze wam tylko pokażę, jak to wygląda. Mamy tutaj muzykę, która leci w tle. By the way, mam nadzieję, że jej nie słychać. Nie, nie chciałbym, żeby YouTube zbanował mój kanał. Mam już trzydzieści jeden subskrypcji, także jest o co walczyć. No ale dobra, powiedzmy, że dajmy sobie pioseneczkę. Ja to słyszę w słuchawkach, dlatego, dlatego ma znaczenie, co włączę. S B T Jarecki, Z D W i oczywiście intruzik Opola Małolacik. No i powiedzmy, że chciałbym tę pioseneczkę sobie pobrać. Po prostu sobie skopiuję ten link. Klawisz Windows, YouTube Downloader. Tutaj sobie piszemy, wyklikujemy sobie, gdzie chcemy mieć output na pulpit. Ja, czy pobieramy audio, czy pobieramy wideo, czy pobieramy całą playlistę. Gdyby link, który mam skopiowany, był elementem playlisty, po zaznaczeniu tego checkboxa oczywiście pobierze całą playlistę, nie tylko tą jedną piosenkę. Wklejamy ten link i po kliknięciu przy-, przycisku download zadzieje się magia. Poja-, powinny pojawić się dwa, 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 dwa pliczki, a wynika to tylko i wyłącznie z tego, że YouTube D L, ta aplikacja, na którą to jest nakładka tylko i wyłącznie, najpierw pobiera sobie oryginalny klip, Web trzy M format, tak mi się wydaje, no zaraz zobaczymy dokładnie, a następnie wyciąga z tego muzykę, no i oryginalny plik usuwa. Start.
Widzicie, pojawi się tutaj dwa kawałki. Jeden jest to klip wideo, drugi to jest plik muzyczny. Następnie ten usunął po wyciągnięciu z niego tylko i wyłącznie audio. Wyskoczył nam output, że jest sukces, no i tyle. No i mamy pobraną M P trzy z YouTube'a. Oczywiście nie popieram tutaj kradzenia muzyki, chociaż z drugiej strony muzyka to jest na YouTubie. Jeżeli artysta chyba nie oznaczył specyficznego prawa autorskiego tego kawałku, teoretycznie może być pobrana, ale pewien nie jestem. Tak jak wspomniałem, nie jestem tutaj ekspertem od praw autorskich, więc nie chcę, nie chcę namawiać nikogo do łamania potencjalnego prawa, aczkolwiek z drugiej strony jestem zwolennikiem właśnie wolnego programowania, wolnej muzyki i tak dalej. No dobrze, to by było na tyle. To taka szybka porada dla tych, którzy chcieliby po prostu pobrać sobie muzykę, a mają z tym problemy. Mam nadzieję, że komuś ta rada pomoże, a jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie proszę w komentarzach. Na chwilę obecną żegnam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.